Halo? Kto? No. No. No chyba pan sobie jaja robi. Kto? Nie, proszę pana. Wie pan co, ten, kto zgłosił, no to musicie zgłosić ten numer na policję, no. No. <laughs> Basia, masz dobre żarty. Słuchajcie. E, zakład pogrzebowy Niebieski Grzegorz. Basia mi zamówiła, <laughs> nie Basia. E, ja Grzegorza nie ten robię. Basia mi zamówiła e, ten.